Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Magdalena Łyczko, a dzisiaj będzie dużo pozytywnych rzeczy, zwłaszcza o ciele. Moją gościnią jest dzisiaj fotografka i mentorka Marta Młot. Dzień dobry.
Cześć Magda.
Jak się miewasz?
Bardzo dobrze, dziękuję za zaproszenie. Bardzo mi miło.
Cała przyjemność po naszej stronie. Chciałam zapytać, jak zaczęła się Twoja historia z całą pozytywnością, bo ja mogę uchylić rąbka tajemnicy, że ja wiem, że za tym stała osobista Marty historia, która niekoniecznie była pozytywna.
Tak, zgadza się. Ta moja historia z, powiedzmy tak ogólnie, akceptacją ciała, czyli z tym obszarem, którym na różne sposoby się zajmuję, zaczęła się dosyć nieciekawie, czyli od mojego epizodu depresyjnego, który trochę mnie tak wytrącił mnie z ram życiowych, w których się wtłoczyłam i nie zauważyłam, że było mi w nich strasznie niewygodnie. Więc ten kryzys spowodował, że zaczęłam wracać do dawnych pasji i między innymi jedną z nich jest właśnie fotografia. Natomiast sama fascynacja ciałem wzięła się po prostu z tego, że przez przypadek ktoś mnie poprosił, żebym zrobiła mu zdjęcia, a ja do tej pory myślałam, że ludzi to ja fotografować za bardzo nie umiem i no, raczej nie będę w tym dobra. I okazało się, że było zupełnie na odwrót. I ta pierwsza sesja spowodowała, że we mnie się otworzyła jakaś taka ogromna ciekawość ludzi i też ciał. I w związku z tym, że byłam w tym okresie takiego mocnego kryzysu, moje ciało też się zmieniało przez chorobę bardzo, bo będąc na lekach nie miałam ani siły, ani ochoty na jakąkolwiek aktywność fizyczną. Postanowiłam się sfotografować nago. I postanowiłam zobaczyć siebie na tych zdjęciach w takiej bardzo nagiej i surowej prawdzie o tym, jak to ciało wygląda.
I jak się z tym czułaś?
<clears throat> To było trudne doświadczenie dla mnie. Poczułam dużo smutku, kiedy siebie zobaczyłam na tych zdjęciach, ale szczerze mówiąc, więcej poczułam smutku przez to, że dostrzegłam na tych zdjęciach, jak ja siebie chciałam zobaczyć i pokazać. Czyli, że nie było w tych ujęciach ani czułości, ani ciepła, ani jakiegoś takiego współczucia, tylko było zimno, była taka surowość, która dla mnie była symbolem właśnie tego, jaka była relacja z moim ciałem i z samą sobą. Czyli ja bardzo dużo od siebie zawsze wymagałam i trudno mi było po prostu znaleźć tą miłość do siebie.
No i właśnie, Marta, jak ją odnaleźć? Żyjemy W świecie kultu ciała, urody, z billboardów patrzą na nas piękne kobiety, mężczyźni, którzy mają piękne kształty, wielkie oczy, symetryczne twarze. A przecież tak na co dzień nie wyglądamy i widać to na przykład latem na plaży, jak bardzo się różnimy i jak w różny sposób wyglądają nasze ciała. To jest taka, jak ja to mówię, goła prawda, ale jednak w stroju kąpielowym o nas samych. Więc jak to zrobić, żeby pokochać siebie?
A właśnie to jest to, o czym ty powiedziałaś. Tak bardzo się różnimy, wszyscy inaczej wyglądamy. Jedyną drogą do tego, żeby pokochać siebie, jest skupienie się właśnie na tym, co nas wyróżnia. Czyli na naszych wyjątkowych jakościach, które odróżniają nas od innych, które sprawiają, że jesteśmy unikalnymi zupełnie jednostkami i w tym należy poszukiwać po prostu piękna i de facto z siebie, ze swoich jakości tworzyć swój własny kanon piękna. Bo największym źródłem cierpienia nas wszystkich w tej chwili jest właśnie to, że co kilka lat zmieniają się trendy tego, jak powinniśmy wyglądać, do jakich wzorów dążyć.
Dążyć. Mhm. Właśnie na swoich fotografiach pokazujesz swoich bohaterów przede wszystkim takimi, jakimi są, z nadwagą czasami, z bliznami. Jeśli ktoś oczekuje, że zrobisz sesję rodem z magazynu urodowego albo takiego super ekskluzywnego kobiecego, to nic z tych rzeczy się nie wydarzy, bo pokazujesz prawdziwe piękno z naciskiem na prawdziwe. Jak reagują twoi bohaterowie? Czy oni są świadomi, do kogo przychodzą i w jakim celu i jakiego efektu mogą się spodziewać?
Tak. Dla mnie to jest bardzo ważne, żeby osoby, które przychodzą do mnie na zdjęcia, zapoznały się z moim portfolio i rozumiały, że rodzaj fotografii, który ja wykonuję, to nie jest typowa sesja zdjęciowa kobieca, gdzie skupiamy się na tym, żeby tak ustawić ciało osoby, którą fotografuję, żeby wyglądała tak samo jak wszystkie inne, które widzimy na zdjęciach na Instagramie czy w magazynach. Czyli to, co mi przyświeca w mojej pracy, to nie jest to, żeby pokazać jak najkorzystniej osobę, tylko pokazać ją w jej prawdzie, w tym, jak ona wygląda. Jakby moim celem nie jest pokazywanie brzydoty. Moim celem jest pokazanie osobie, że w trakcie całej sesji zdjęciowej, która sama w sobie jest wyjątkowym doświadczeniem, dlatego że ona jest bardzo intuicyjnym doświadczeniem, w której jest dużo rozmowy, dużo też ruchu, dużo emocji, więc to nie jest po prostu typowe stanie, wciągnięcie brzucha i ustawianie się przed obiektywem, ale to jest doświadczenie, które ma pokazać osobie, którą fotografuję, że niezależnie od tego, jak to ciało ułoży się na zdjęciu, to jest wciąż to samo ciało. I na jednym ujęciu ono wygląda spektakularnie, w pięknej pozie, a w Na innym ujęciu ono wygląda czasami dziwnie, czasami śmiesznie, czasami coś się zmarszczy, coś będzie wisiało. I to jest doświadczenie, kiedy osoba ogląda te wszystkie ujęcia, które pokazuje, okej, czyli to jest wciąż moje ciało, czyli od tego, jak ono wygląda, nie zależy jego wartość, bo ono w przeciągu godziny przybrało tak niezwykłe kształty i tak w różny sposób można je ustawić, że to tak naprawdę nie chodzi o to, jak ono wygląda, bo jego wartość jest w środku, jest we mnie.
Mhm. A z jakimi reakcjami się spotykasz, kiedy, no skupmy się na kobietach, bo jesteśmy kobietami. Z jakimi reakcjami spotykasz się właśnie kobiet, kiedy widzą te piękne zdjęcie, gdzie to ciało wygląda super, no i to takie, kiedy ono jest zupełnie rozluźnione i tak jak sama powiedziałaś, tu wisi, tu coś wystaje. Jak one, w jaki sposób one reagują? Czy one akceptują te zdjęcia?
Mhm. Różnie to bywa. Bardzo rzadko to się zdarza, że kobieta, która widzi siebie na zdjęciu, mówi mi, że to było, że jej się na przykład nie podoba.
Mhm.
Pojawiają się różne emocje, natomiast ostatnio miałam taką ciekawą sesję zdjęciową z osobą, która już wielokrotnie była fotografowana też nago, która też ma ciało spoza kanonu. I ta kobieta zapozowała mi do zdjęć, w których moim celem było pokazanie tego, że ciało może być, niezależnie od jego wyglądu, ogromnym źródłem przyjemności, kiedy się go dotyka. I oczywiście ja nie mam tutaj na myśli dotyku erotycznego, tylko dotyk naturalny, w takim sensie takiego poznawania tego ciała, jakie ono jest w dotyku, bo często mamy tak, że te części ciała, których w sobie nie do końca akceptujemy, w ogóle ani na nich nie patrzymy, nie dotykamy ich, one tak jakby nie istniały, trochę wypieramy ze swojej świadomości. Ja zaprosiłam tę kobietę do takiej sesji właśnie w wodzie, wśród natury i zaprosiłam ją do tego, żeby ona zamknęła oczy, skupiła się na swoim oddechu i w intuicyjny sposób dłońmi dotykała skóry swojego ciała, sprawdzając, jaka jest faktura tej skóry, jakie to jest uczucie, kiedy ona sama siebie dotyka. I kiedy ona zobaczyła te zdjęcia, powiedziała mi, że mimo że wielokrotnie już była fotografowana wcześniej, to dla niej to było po prostu spektakularne doświadczenie, kiedy ona zobaczyła siebie i zobaczyła to ciało i przypomniała sobie, że wielokrotnie patrząc na siebie w lustrze miała takie myśli, że no coś by mogłoby tu być lepiej, coś inaczej, że te ciąże, że ten brzuch taki, że tu wisi, że te wałki. Ale że jak zobaczyła siebie na tym zdjęciu i przypomniała sobie, jak to było nieprawdopodobnie łączące ją ze sobą doświadczenie, to ona w ogóle te kompleksy, czy ta ocena siebie, to nie przyszła jej w ogóle do głowy.
A jaką bohaterki mają motywację najczęściej? Chcą zrobić, nie wiem, komuś prezent, sobie pamiątkę?
Jak to jest najczęściej?
Bardzo różnie. Są osoby, które, to jest chyba najczęstszy motyw, które po prostu w ten sposób chcą celebrować jakąś zmianę w życiu.
Mhm.
Czasami na przykład jest to ciąża, czasami jest to zakończenie terapii, zakończenie związku, jakieś wielkie otwarcie przed, nie wiem, zmianą w karierze.
Mhm.
Czasami jest to po prostu zabawa i takie celebrowanie ciała, typu, nie wiem, 40 urodziny, tak?
Mhm. Mhm.
Że cieszę się z tego, jak wyglądam, lubię siebie, chcę siebie zobaczyć w naturze, w naturalnym wydaniu i chcę mieć pamiątkę z tego, jak wyglądałam, kiedy ta 40 mi wybiła.
Mhm. Czy Polki się wstydzą własnego ciała?
Wiesz, ja mam do czynienia na co dzień z bardzo specyficzną grupą kobiet, bo to, umówmy się, to czym ja się zajmuję, to nie jest usługa dla każdego. Ale jak czasami spotykam się z odbiorem mojej pracy w szerszym gronie niż osoby, które chcą być moimi klientkami, czy gdzieś tam, nie wiem, obserwują mnie na Instagramie i chcą widzieć, co ja robię, to czuję, że tak. Że często moja praca jest oceniana właśnie z takiej perspektywy przez kobiety, które się wstydzą, dla których to jest, to coś im robi, takie to jest niewygodne. Że dlaczego te kobiety się czują tak swobodnie ze sobą i z nagością?
Mhm.
Jak to jest w ogóle możliwe?
Bo przecież niektóre w ogóle nie patrzą na siebie przechodząc obok lustra, prawda?
Tak. Dokładnie. Że jeżeli kobieta, która na co dzień, tak jak mówisz, w ogóle nie chce patrzeć na siebie w lustrze, czy kiedy wchodzi do sypialni, to w ogóle gasi światło i się rozbiera pod kołdrą, to jakby dla niej percepcja, kiedy widzi to zdjęcie nagiej, swobodnej kobiety, która, nie wiem, wyleguje się na słońcu na brzegu rzeki, to dla niej to jest coś po prostu tak szokującego i tak niewygodnego, bo to jej też pokazuje trochę prawdę o niej.
No myślę, że w ogóle samoakceptacja jest jakąś drogą, która wcale nie jest łatwa. Powiedziałabym, że to jest droga z wieloma kocimi łbami i ostrymi zakrętami, prawda?
Zdecydowanie.
Nie jest łatwa, ale wydaje mi się, że dużo zależy też od tego, czy my naprawdę chcemy to zrobić.
Tak, to jest ważne, co powiedziałaś, bo łatwo jest nie akceptować swojego ciała i wejść w taką rolę ofiary, tak? Czyli ja jestem gruba, stara, brzydka, po dwóch ciążach, mnie to już po prostu nic w życiu nie czeka. Natomiast ja myślę, że akceptacja ciała to jest taki, to jest wybór właśnie. I to jest wybór, który my podejmujemy każdego dnia, bo to nie jest tak, że jeżeli, nie wiem, wykonam jakąś określoną pracę, nie wiem, na sesji zdjęciowej, czy podczas jakiegoś programu mentoringowego, czy na warsztatach, to już mam załatwione i mam z głowy. Dlatego, że ciało zmienia się przez całe życie. Tak naprawdę codziennie inaczej wyglądamy.
Więc
Tylko tego nie zauważamy, bo codziennie siebie widzimy, tak?
tak, tak.
Więc
Więc tak naprawdę największą pracą, którą trzeba wykonać, to jest właśnie zrozumienie tego, że akceptacja ciała nie polega na fiksowaniu się na tym, jak wyglądamy. Tak? Tylko polega ona na tym, żeby zbudować relację z tym ciałem. Czyli nauczyć się szanować jego potrzeby, słuchać jego potrzeby, czyli dawać sobie odpoczynek, dawać sobie, nie wiem, wartościowe jedzenie. Więc to są takie codzienne wybory, które koniec końców składają się na tą akceptację ciała i wtedy po prostu to nie znaczy, że już mamy z głowy, ale jest łatwiej. Jest łatwiej, kiedy, no nie wiem, przytyję 10 kilo, bo właśnie, bo mam kryzys psychiczny, tak? I wtedy, jeżeli już wykonałam jakąś pracę nad tym, jak akceptować to ciało, to wtedy mam w sobie więcej łagodności, żeby pomyśleć sobie, okej, trudno, mam 10 kilo na plusie, ale moje ciało teraz wykonuje ważniejszą pracę niż to, jak ma wyglądać, bo walczy o to, żebym ja wróciła do równowagi psychicznej. Więc jeżeli kosztem ma być te 10 kilo plus, no to trudno.
prowadząc warsztaty samoakceptacji, czujesz na sobie ciężar odpowiedzialności tego, co przekazujesz swoim uczestnikom?
Wiesz co, ja nie uważam, że to jest ciężkie.
Mhm.
Absolutnie czuję odpowiedzialność tego, że pracuję z ludźmi i to jest to są bardzo wrażliwe tkanki, których my dotykamy. Natomiast ja mam takie poczucie, że to, czym ja się zajmuję, to jest po prostu takie rozdawanie ludziom takich plasterków miodu, które sobie mogą przykleić na te ranki, które sobie zadają od zawsze.
Mhm. Na własnym ciele.
Tak, dokładnie.
Mhm.
I mam takie poczucie, że tego się nie da przedawkować, <laughs> bo z zewnątrz mamy tak dużo bodźców, które powodują, że się porównujemy, że się krytykujemy, że jesteśmy nieczuli dla siebie, że naprawdę ile wlezie tej słodyczy, tej dobroci, tej życzliwości dla siebie, tym lepiej.
A jak wyglądają takie warsztaty i kto może na nie przyjść?
Wiesz co, ja prowadzę różnorakie warsztaty. Online prowadzę takie programy mentoringowe. I one to są programy 1 na 1 i programy grupowe. I
Mhm.
to są warsztaty dla kobiet w większości, aczkolwiek mam jednego klienta mężczyznę w takim programie 1 na 1. I oczywiście cieszę się z tego, bardzo się z tego cieszę, bo to jest tak, że kobiety mają większą śmiałość w wyrażaniu tego, że potrzebują pracować z akceptacją ciała, a mężczyznom się jakby wmawia, że to jakby nie jest im potrzebne. W takim sensie, że oczywiście mężczyźni nie są socjalizowani do tego, że ich najwyższą wartością jest ich wygląd, tak jak kobiety, ale to nie znaczy, że ten problem ich nie dotyczy, więc to jest dla mnie zawsze bardzo wzruszające, kiedy mężczyźni się zgłaszają i mówią, że otwarcie, że chcą z tym pracować, więc to jest super.
Mhm. Mhm.
Natomiast grupowe programy są dla kobiet, bo po prostu kobiety się bezpiecznie czują w swoim towarzystwie, bo to są jednak takie przestrzenie, w których bardzo dużo się otwiera prywatnych opowieści. Co więcej, prowadzę też warsztaty dla fundacji, które szkolą na przykład wolontariuszy, którzy pracują z osobami, które doświadczyły chorób nowotworowych czy innych rodzajów chorób, które w jakiś sposób wpłynęły na zmianę wyglądu tego ciała. I to są już w ogóle zupełnie grupy mieszane, bo to jest po prostu uniwersalny temat tak naprawdę, więc nie będę opowiadała tutaj, jak marketingowo powiedzmy opisuję gdzieś tam swoje oferty, ale prawda jest taka, że to jest temat, który dotyczy każdego i absolutnie każdy może z tego skorzystać.
Mhm. Kto pomógł albo co przezwyciężyć ci twój własny, osobisty kryzys?
Na pewno terapia, to bez wątpienia.
Mhm.
Ja jestem, znaczy już nie jestem, ale byłam w terapii przez wiele lat. I jak myślę o tym, o tej drodze, jak to się stało, że moje osobiste doświadczenie jest takie, że ja zawsze byłam bardzo krytyczna względem siebie i jak sobie myślę o tym, jak to się stało, że ja weszłam na tą drogę może nie walki, ale łagodzenia tego wewnętrznego głosu, to na pewno od razu widzę twarz mojej terapeutki, która dla mnie po prostu uosabia taką właśnie tą moją czułą przewodniczkę wewnętrzną.
Hmm.
I ona też mnie zainteresowała mindfulnessem.
Mhm.
Ona mi zasugerowała, że to może być narzędzie, które dla mnie będzie bardzo użyteczne i rzeczywiście tak właśnie było. Więc ona była na pewno tym takim impulsem, żeby wejść na tą ścieżkę, a później ja po prostu ją bardzo mocno rozwinęłam, bardzo mocno w to weszłam i sama to zrobiłam.
A jesteś w stanie przyznać, czego w sobie nie lubiłaś?
Ja myślę, że mogłabym na palcach jednej ręki wymienić, co ja w sobie lubiłam. <laughs>
Mhm.
Zawsze lubiłam swoją twarz i dłonie. <clears throat> A reszta to...
I na tym koniec, nie?
Tak. Jeśli chodzi o ciało, to tak.
Mhm. Mhm.
Także ja tego miałam w sobie bardzo, bardzo dużo i niezależnie od tego, ile ważyłam, bo mam za sobą epizody bardzo dużych wahań wagi, od naprawdę dużej nadwagi, która zakrawała na otyłość, po naprawdę bardzo szczupłą sylwetkę i naprawdę niezależnie od tego, jak wyglądałam, jak patrzyłam na siebie na zdjęciach, to po prostu nie mogłam tego znieść.
Mhm. A masz tak, że jak patrzysz na swoje zdjęcia z przeszłości, to przypominasz sobie, jak będąc w tamtej danej chwili myślałaś o sobie właśnie źle, a dzisiaj, prawda?
Tak. Tak, zwłaszcza takie zdjęcia z wakacji na przykład, nie? Że ja patrzę na siebie <clears throat> i ja pamiętam, że zamiast podziwiać widoki czy cieszyć się tym czasem, który miałam tam ze znajomymi, ja pamiętam dokładnie, że widziałam, że ktoś robi mi zdjęcie w tym ujęciu, a ja siedzę i mam zrolowany brzuch, a ja mam kostium kąpielowy na sobie i że w ogóle to jest jakaś tragedia, że mam po prostu prawie, że atak paniki, nie? Co się dzieje. Ja teraz patrzę na tą dziewczynę na tym zdjęciu i myślę, Boże, no w ogóle...
Super wygląda, prawda?
Tak, jaka super figura.
Fajnie, zgrabna, no właśnie.
Tak, tak.
No.
Także...
A teraz wyglądamy trochę inaczej i już jest lepiej, ale to jest kwestia właśnie tego, co się dzieje w głowie.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Dlatego to jest to, o czym ja mówię, czyli akceptacja ciała nie zależy od jego wyglądu. Jakby to, że ja teraz ważę, nie wiem, 10 czy 15 kilo więcej niż tamta dziewczyna na tamtym zdjęciu, to już dla mnie nie ma znaczenia, bo ja czuję się tak swobodnie w swoim ciele, że do mnie podchodzą modelki i aktorki i mówią mi, że mi zazdroszczą tego, jak swobodnie czuję się ze swoim ciałem.
We własnym ciele.
Że one marzą o tym, a są ode mnie szczuplejsze o 5 rozmiarów.
Mhm. Mogłabym powiedzieć, że młotkujesz swoim uczestnikom ciało pozytyw.
Tak, dokładnie. Młotkuję afirmację ciała. <laughs>
A gdybyś mogła wybrać, to którą częścią ciała mogłabyś być tak na co dzień? Jakbyś mogła wybrać tylko jedną.
Jakbym miała być jedną częścią ciała, to byłabym ustami, bo dla mnie bardzo ważna jest komunikacja. To jest już moje osobiste, ja też kocham śpiewać, więc dla mnie to jest po prostu bardzo ważna forma ekspresji. I oczami, bo naprawdę kocham fotografować i lubię tą część swojej pracy, więc jakoś tak myślę, że to są chyba najważniejsze części ciała dla mnie.
A kim chciałaś zostać, jak byłaś dzieckiem?
Piosenkarką.
Mhm.
<laughs> I aktorką.
Ale kto był tym wzorem do naśladowania?
Britney Spears. <laughs>
<laughs> Też kobieta z problemami dotyczącymi akceptacji siebie i nie tylko. Wow. Marto, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i w takim razie życzę Ci jak najwięcej zadowolonych uczestników myślących pozytywnie, nie tylko o własnym ciele, ale także o rzeczywistości, która nas otacza na co dzień. To była przyjemność. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, dla mnie również.
A Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.